Za chwilę macocha. Necesito encontrarte para que el corazón no se rinda y no deje de amarte. Quiero recuperarte, necesito encontrarte.

Pogratuluj nam. Wybaczcie, idziemy uczcić nasze małżeństwo. Dla ciebie wróciłem do firmy. Nadal chcę być blisko. W końcu zrozumiesz, że popełniłaś błąd. Do zobaczenia. To Omar, syn Nikolasa i Rebeki. Wybaczcie, że was nie przedstawiłam. To moja najlepsza przyjaciółka. Poznałyście się w więzieniu? Nie, poznałam ją przed Estebanem Nie musisz udawać. Twoje życie będzie teraz wielkim udawaniem, które w końcu się wyda. Jak to wyprowadziłeś się z domu? Nieważne, chcę uciec. Mogę tu zostać przez kilka dni. Oczywiście zostań ile chcesz. Martwi mnie twój ojciec. Nie chcę, żeby myślał, że to był mój pomysł i że chcecie cię wykorzystać. Ojca to nie obchodzi. Od dziś nie tylko mama nie żyje. Ojciec również. Jest moją żoną i masz ją szanować. Nie jest już wolna. Wzięliśmy ślub, ale to nie znaczy, że jestem twoją żoną. Wolność kosztowała mnie może łez. Tak łatwo jej nie oddam. Chodźmy stąd. Mamy sprawy do załatwienia z prawnikiem. Do zobaczenia w firmie. Słyszałeś? Nie życzę sobie, żebyś nią dyrygował. Przed dziećmi będziesz musiała udawać miłość. Inaczej pomyślą, że mnie do czegoś zmuszasz. Bez obaw. Obydwoje będziemy udawać. Dziś przyjadę do ciebie z rzeczami. Powiemy im o ślubie. Poinformuję siostry. Nic im nie mów. Chcę, żeby miały niespodziankę. Do zobaczenia. Cieszę się, że od razu postawiła się sprawy jasno. Wiem, że to małżeństwo będzie trudne. Tylko tak mogę odzyskać uczucia dzieci. Po to kazałaś mi przyjść? Jak mogłaś powiedzieć na stypie Santino, że Marsja była w więzieniu? Dzięki temu dzieci Estebana jeszcze bardziej jej nienawidzą. Żałuję, że ci o tym powiedziała. Dobrze zrobiłaś. Szukam o niej informacji w internecie, ale nie ma nic. Jakby nie istniała. Nic więcej nie wiem. Czuję, że coś ukrywasz. Dlaczego była w więzieniu? Jak długo? Dlaczego wyszła? Nie mogę ci pomóc. Kłamiesz. Esteban jest jej coś winien. Może wpakował się w problemy, a ona wzięła na siebie winę. Panosi cię wyobraźnia. Staram się zrozumieć. Dlaczego żeni się z nią, a nie ze mną? Kocha mnie. Nie wiem. Jak będziesz gotowa powiedzieć mi prawdę, dam ci moje komórki. Co za podły szantaż. Pa, ciociu. Słucham. Od rana szukam noża do listów. Gdzie jest? Nie wiem. Jak to? Zawsze tam leżał. Poszukaj go. To droga rzecz. Nie może zginąć. Ma pan zaraz zebranie z. Odwołaj wszystko. Nie chcę nikogo widzieć. Co za świnia! Co tu się dzieje? Nawet Ugo złożył rezygnację. Co? Tak. Miałem rację. Marisa i twój tata wzięli ślub. Podjął decyzję i ja też. Nic tu pomnie. Przemysł to. nie ma potrzeby. Tata ożenił się z tą wyrachowaną kobietą za naszymi plecami stracił cały mój szacunek. Przepuść mnie. Nie powinnaś była do niego dzwonić. I dużo dla mnie zrobił. Byłam mu to winna. Przyjaciółki muszą być wobec siebie lojalne. Pamiętaj o tym, zanim zrobisz coś bez pytania. Jeśli nie uważasz mnie za lojalną osobę, wyjadę. Nie o to chodzi. To ważna sprawa, o której należało porozmawiać. Nic się nie zmieniło. Możesz u mnie mieszkać. Ja się przeprowadzam, a mieszkanie jest opłacone. Dziękuję. Bardzo cię kocham. Ja ciebie też. Bueno, Wezwi taksówkę, muszę coś załatwić. Dobrze. Wybacz, że cię tu sprowadziłam. Niestety przyjechałem za późno. Do zobaczenia. Iñaki... Wybacz, że nie powiedziałam ci o moich planach. Wiedziałam, że będziesz chciał mnie od nich odwieźć. Boję się o ciebie. Podejrzewam, że to Esteban jest zabójcą. Martwię się, jak zareagują jego siostry, wspólnicy, a przede wszystkim twoje dzieci. Nawet nie wiesz, co cię czeka. Wiem. Zaufaj mi. Muszę już iść. Może uda mi się czegoś dowiedzieć o Antonio Hillu. Chyba nie sądziłeś, że będziemy razem spać. że skąd? Pokazuję ci, gdzie ty będziesz spała. Nie chcę nieporozumień. Spokojnie. Będę spać w drugim pokoju. Jest tam sofa i telewizor. Nie martw się. Jesteś kochana. Idę po walizkę. Co teraz? Sprawić, żeby zaszła w ciąży, czy być grzeczna. Co u ciebie, Pablo? Chcecie zobaczyć. potrzebujecie. cię. Dawno ci nie widziałam. Cześć. Jak miło, że cię spotykam. Może w końcu zaprosisz mnie na randkę? Wybierz dzień i godzinę. Francisco nie chce, żebym podzielił się z nim spadkiem. Ma swoje powody. Chce pokazać rodzinie, że sam jest w stanie zarobić. Ale przecież jesteśmy jak bracia. Przynajmniej chcę zdobyć serce żony. Po co mi tyle pieniędzy, jeśli nie mogę się nimi podzielić? Zacznij od spłaty długów i zapłaty za wyrządzone szkody. Muszę ojcu coś wyznać. Co zrobiłeś tym razem? Pamięta, ojciec, jak wandale pomazali mur? Nie mów, że to byliście wy. Niesamowite, że Tortuga dostał spadek. Mój przyjaciel jest teraz milionerem. Pewnie zrezygnujecie z pracy. To on jest bogaty. Ja nadal chcę tu pracować. Naprawdę? To wspaniale. Jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie. Przyniosę ci drinka, musimy to uczcić. Odmieniłeś moje życie. Idę się wykąpać. Dobrze. Zamówimy coś do jedzenia? Jasne, zajmę się tym. Dziękuję. Pod lewem są czyste ręczniki. Halo. Dlaczego odbierasz telefon Lucy? Jesteśmy ze sobą blisko. Daj mi ją. Niestety nie mogę, teraz się kąpię. Powiedz jej, że to ja. Daj jej spokój. Od dziś mieszkamy razem. Jesteś moim kuzynem. Nie chcę, żebyś wyszedł na zdysperowanego. A nie chcę. Połączenie skasowane. Mam odciski wszystkich oprócz Esteban. Łatwo będzie je zdobyć. Oby pomogło nam to odkryć, kto przekazywał zdjęcia i groźby. Zdziwiłem się, że to SMS od Santino kazał ci iść do pokoju Nikolasa. Szkoda, że nikomu innemu tego nie powiedział. Wierzysz, że był niewinny? Może w obliczu śmierci postanowił powiedzieć prawdę. Oby tu udało nam się czegoś dowiedzieć. Gaspar wysłał mi na namiary na lekarza sądowego. To wszystko Twoja wina. Przez Ciebie mój ojciec nie żyje. Morderczyni. Tracę cierpliwość. Porozmawiaj z pracownikami hotelu. Nie chcieli mi nic powiedzieć. Zaproponuj im pieniądze. Personel jest w większości nowy. Starzy nie chcą nic powiedzieć, jakby ich ktoś kupił albo kazał im milczeć. Próbuj dalej. Nie miałam nic wspólnego ze śmiercią twojego taty. Kłamiesz. Przyjechałaś po niego i już nie wrócił. Nieprawda. Zadzwonię na policję. Marcia mówi prawdę. Spędziła 20 lat w więzieniu, bo twój ojciec zeznał przeciwko niej. Zabiłaś go z zemsty. Nie, chciałam, żeby mi powiedział, kto mu zapłacił za fałszywe zeznania. Nie skrzywdziłabym go. Zależy mi tylko na tym, żeby znaleźć prawdziwego zabójcę, który teraz zabił też twojego tatę. Go oszalał, jeśli myśli, że przyjmie rezygnację. Wezwij go. Zabrał swoje rzeczy i wyszedł. Numer aktualnie jest zajęty. Poczta głosowa. Nowa wiadomość od tata. Szukam dowodów, żeby udowodnić przed dziećmi, że jestem niewinna. Nie sądziłam, że to się tak skończy. Wiem, że.